Joanna Brodzik poznała Pawła Wilczaka w pracy. Aktorzy wcielali się w parę głównych bohaterów w serialu Kasia i Tomek. Wówczas szybko złapali nić porozumienia, a miłość pojawiła się w ich życiu niczym grom z jasnego nieba. Z czasem stała się wręcz płomienna. Zakochani niedługo później doczekali się potomstwa, bliźniaczych synów Franciszka i Jana, którzy mają już piętnaście lat. Chłopcy byli wcześniakami i wymagali szczególnej opieki. Dlatego Joanna podjęła niełatwą decyzję o rezygnacji z kariery w showbiznesie i poświęciła się rodzinie. Z czasem nawet występując jedynie w zaciszu domowym, Brodzik odnalazła pasję. Zainteresowała się gotowaniem i rozwijała swoje umiejętności w kuchni. Dzięki temu zgromadziła wiele niepowtarzalnych przepisów, które zaprezentowała we własnej książce kucharskiej. Na niedługo przed tym, jak publikacja ujrzała światło dzienne, w związku Brodzik i Wilczaka zaczęło się psuć. Aktor zaangażowany w pracę na planie Pana T. Poznał piękną i wyjątkowo młodą Marię Sobociańską, a media zaczęły węszyć wokół ich relacji. Pojawiły się plotki, że tych dwoje łączy coś więcej niż przyjaźń. Brodzik postawiła wszystko na jedną kartę, a Paweł porzucił znajomość z koleżanką poznaną na planie i skupił się na rodzinie. W wywiadach z tamtego okresu Brodzik podkreślała, że liczy na pomyślność i wierzy, że wszystko się dobrze ułoży. Aktorce udało się sprowadzić męża na dobrą drogę i sprawić, że przestał być lekkoduchem, a zauważył wartość rodziny, którą wspólnie stworzyli. Z czasem stała się również odważniejsza w sprawach zawodowych. Na nowo zaangażowała się w występy sceniczne i jeździ po kraju, prezentując sztukę Wstydź się. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Zobacz też, Joanna Brodzik świadomie zniknęła z show biznesu. Teraz podała powód swojej decyzji. Paweł Wilczak przyłapany w nocnym klubie, ale się zabawił. Co na to Joanna Brodzik? Joanna Brodzik i jej pierwszy narzeczony. Jego egzotyczna uroda wzbudzała sensację.